Wiesz, ja na początku zobaczyłam, że będzie rok miecza, potem powiedziałam rok korytarza i to rzeczywiście był miecz i moim zdaniem wojna się spóźniła, ona miała się zacząć parę miesięcy wcześniej, a przyszła dopiero w lutym. Natomiast ten rok korytarza, sami wiemy tak, że ten korytarz, Polska była poniekąd takim korytarzem. I jeszcze ta wojna się nie kończy. No i ja ci powiem, że ja myślę, że to tak jak wyobraź sobie taki film, że duzi chłopcy bawią się na stole rozłożona mapa, żołnierzyki i to tak trochę mi wygląda, że to jest nadal w ten sposób, że dla niektórych to cierpienie, dla niektórych to straszna rzeczywistość, a dla niektórych to jest gra. I ta gra wciąż trwa.
I się na razie nie skończy.
Jeszcze nie. No mam nadzieję, że ja się mylę.
Nie, pewnie się nie mylisz.
Ja czuję, że jeszcze słyszę po prostu odgłos, jeszcze płacz matek nie ucicha. Tak jakby jeszcze te matki wypatrują w tych oknach swoich synów.